Dzień dobry, mam na imię Kuba. W chwili obecnej uczestniczę w kursie prawa jazdy kategorii C w Szkole Jazdy Kursant. Za chwilę wraz z instruktorem panem Ryszardem przeprowadzimy obsługę świateł.
Teraz robimy światła pozycyjne. Teraz tak, musi pan pamiętać jedną rzecz. Jakie światło możemy włączyć bez zapłonu? Już wcześniej to panu mówiłem na tym. Bez zapłonu włączamy światła pozycyjne i awaryjne. Ale również pozycyjne może pan włączyć z zapłonem. My zrobimy sobie bez zapłonu. Ma pan wyłączony zapłon, przekręca ta, pan ten przełącznik w prawo raz i wychodzimy. I musi pan powiedzieć, jakie światła wchodzą w skład świateł pozycyjnych. Proszę wyjść na zewnątrz, bo ogólnie, sobie tutaj stanę, ogólnie mówimy o światłach pozycyjnych, ale jakie światła wchodzą w skład świateł pozycyjnych? I w miarę blisko musi pan pokazać, żeby nie stać daleko, bo egzaminator nie wiadomo, co, co pan chce pokazać. I tak jak tutaj świeci. Pozycyjne przednie. Przechodzimy dalej. Pokazujemy pozycyjne przednie. Patrzymy na górę. Świeci na górze światło?
Tak.
I jest to obrysowe przednie. Pokazuje pan obrysowe przednie, mówi pan raz, ale musi pan pokazać jedno i drugie. I teraz proszę sobie zapamiętać, że obrysowe, przednie, obrysowe mamy tylko przednie i tylne. I przechodzimy dalej z boku. Bo kursanci mylą, nawet kierowcy, każdy mówi, że są to obrysowe. Niestety to są pozycyjne boczne. I każdy jeden punkt mówi pan pozycyjne boczne, przechodzimy i pokazujemy. Pozycyjne boczne. Tutaj akurat mamy spaloną pozycyjne boczne i teraz proszę sobie zobaczyć, takie same lampy mamy na egzaminie. Widzi pan tutaj to? To świeci, to też jest pozycyjne boczne. Ale jeżeli przejdziemy tutaj z tyłu, na tej samej żarówce, tutaj mamy dwa punkty świetlne. I widzi pan to na obrysie, to już jest obrysowe tylne. Żeby tego nie mylić. Przechodzimy dalej. Jest, dalej jest, mamy pozycyjne tylne. Dalej przechodzimy. Większość kursantów zapomina o oświetleniu tablicy rejestracyjnej. Pamiętać o tym, że u nas tablica jest na środku, na egzaminie jest pod lewą lampą. Jeżeli pan to będzie robił w dzień, jest to oświetlenie od lampy, albo się schylić, albo sobie podłożyć rękę, czy świeci, bo u nas akurat z boku jest dobrze widoczne. Ale nie, zapomnij się, nie zapominać o oświetleniu tablicy rejestracyjnej. Przechodzimy dalej. I dalej mówimy. Pozycyjne tylne, obrysowe tylne i wystarczy, jak pan powie, i pozycyjne boczne z drugiej strony. Jeżeli egzaminator będzie chciał, żeby pan pokazał do końca, no to przechodzi pan do końca i pokazuje pan te wszystkie punkty do końca.
Czyli to jest Obrysowe.
Nie.
Nie, to jest pozycyjne, tak?
To jest pozycyjne boczne, to jest obrysowe tylne.
Pozycyjne. To jest obrysowe.
Tak.
Aha. Czyli jak gdyby te boczne, pozycyjne jest też to pozycyjne.
Też pozycyjne.
Czyli to z boku to są wszystkie pozycyjne.
Po prostu inaczej, jeżeli stoimy z boku i widzimy te światła, że świecą z boku, są to pozycyjne boczne. Z tyłu troszeczkę się różni, bo dlatego mamy dwa punkty. Jeżeli jest jeden punkt, to z tyłu jest pozycyjne tylne, a na obrysie pojazdu jest to obrysowe tylne.
Tak jest. Hmm? Jest jasne.
I to są wszystkie światła, które wchodzą w skład świateł pozycyjnych. I taka musi być pełna odpowiedź, żeby to było pra- prawidłowe. Yy, zapraszam wszystkich yy, na kurs kategorii C do Szkoły Jazdy Kursant. Zapraszam, czy ze mną, czy z innym instruktorem. Będziemy się starali, żeby każdy zdał za pierwszym razem.